Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Kangurek Kao. Jesteśmy na jakimś spływie. O nie, o nie, o nie! I mamy bardzo ciężkie życie. Przepraszam. Mogę tutaj zacumować, naprawdę? Dzięki ci. Tutaj. Ciekawe, czy w tę purchawę mogę przywalić. Nie, ale może mnie fuknąć, a ja nie chcę wiedzieć, co się dzieje. Hop. Aha, teraz te tam łażą. Właśnie nie umiem tego za specjalnie pokonać. Pójdzie to za mną? Oczywiście. Jak żeby inaczej, prawda? Okej. Ja chciałam tylko zauważyć, że coś wam tutaj nie wyszło. Aha. Czyli w sumie nic szczególnego <gasps> się nie dzieje. Cześć. Pa. Pa. Co ja włączyłam znowu? Kurczę, tu by mogło być teraz jakieś zapisanie, bo... O, to będzie dobre, to nie będzie łatwe. Zresztą jak te poziomy teraz, tak samo jak ten las wczorajszy, znaczy wczorajszy. Pozbierałam to jednak. Przywal mu! No. I tak masz walczyć, Kao. Można zejść. Dobrze. Ja sobie zapiszę, jak wszystko pozbieram. Tak. Opsia. Opsia. Dobrze, że tutaj nie muszę sterować. Co to jest? Aha, nie o to mi chodziło. No to jeszcze okej. Ale co to są za węże? To będzie jakaś świątynia? Czy zaraz mnie zjedzą? Już nie wyglądają na żywe.
No, wal, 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 wal. Okej, dzięki. Ale ja tam jeszcze nie wchodzę. Wiecie, sorry, ale muszę sobie poszukać tutaj wszystkiego. Mi się wydaje, że to będzie już koniec. Głupio by było, jakby to był koniec tej rundy. A nawet bardzo głupio. Aha. <gasps> Okej. Więc całkiem nieźle to wyszło.
Tutaj kończy się twoja podróż.
Jaskinia szamana. Dobrze.
Dalej nie przejdziesz. Jestem niepokonany. Moje lustra tworzą magiczną barierę. Nic jej nie przebije.
Te.
Nie zniszczysz ich, bo jesteś za mały.
Okej. No tak w sumie akurat... Dobra, skończ już gadać. Przepraszam. Ty. Czy mi się wydaje, że tutaj to będzie kiepsko, naprawdę. Dobra, szybciutko. Nie tak, pało. Tak. Tak. Okej. Witam. Nie, po krótkiej chwili. Bo musiałam sobie zobaczyć, jak się to przechodzi, bo kompletnie nie wiedziałam. No, na miłość boską, a konkretnie to ma być tak. Bum. A teraz robimy tak, że... Och, nie. Mam nadzieję, że to mi... Nie! Kurka wodna. Uciekaj! No. Dobra. Nie, bo naprawdę musiałam sprawdzić, bo nie miałam pojęcia, o co tutaj chodzi, jak to można przejść. Dziękuję. Daj mi spokój. Ops. Tak. Teraz nie. Tak. Czekajcie.
A kuku. To zabolało. Dobra. Polecimy dalej. W ogóle jakiś czas też nie grałam w to i normalnie nie pamiętam. Musiałam sobie przypomnieć, jak się steruje. Dam radę? Czekaj. Bum. O nie. Auć. Ile ja tego w ogóle mam? Nie. Dobrze, i teraz tak. Teraz celujemy i E. Jakby co, to jest E. Bum. Tak, musimy te wszystkie lustra w ten sposób zrobić. Halo. Dobra, i pokonamy pierwszego bossa. Jak przeżyjemy. Nie! Jest ciężko, jest ciężko. Nie! A, że tak powiem, to jest bardzo ciężko. Dobra. Ale... A, dobra. No halo, bo ja się z tego tak wyrzucam, a w sumie... No, dziękuję, wreszcie.
Pokonałeś mnie, ale są inni. Nie uda ci się pokonać wszystkich. Uwolnienie jednego małego świata niczego nie zmienia.
Dostaniemy to? To takie mroczne doki. Dobra, więc przeszliśmy sobie wszystko.
Przygotowuję duży transport w najbliższym czasie. Potrzebuję jeszcze więcej zwierząt. Czy to jasne?
Tak jest, szefie. Natychmiast się tym zajmę.
Chyba nas nie złapią, co?
Cześć, Kao! Widzę, że ciągle masz za mało dukatów.
Niewiele.
Podsłuchałam rozmowę Huntera z maszynistą, który właśnie wybiera się do lodowej krainy po kolejne zwierzęta. Biegnij tam szybko, może zdążysz się ukryć w pociągu.
Okej, dobra. Czekajcie. Nie, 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 omieszkam. Jak to się robi? Nie, no weźcie.
Czekajcie. Aha, tak. To już nie można tego rozwalić? Tego się chyba w ogóle nigdy nie dało rozwalić. Tak, ale tak naprostuję jeszcze, bo naprawdę musiałam sobie sprawdzić, jak się tam przechodzi tego bossa, bo kompletnie nie wiedziałam.